Przechodzimy do następnego punktu. Uchwała w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie oraz odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy części nieruchomości opisanej w ewidencji gruntów obręb Raszyn zero jeden jako działka numer tysiąc siedemdziesiąt pięć o powierzchni osiemset sześćdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych na czas oznaczony powyżej trzech lat. Proszę Panie Zbyszku o zreferowanie projektu uchwały.
Tutaj też zdecydowaliśmy się Państwu przedstawić uchwałę, która jakby odstępuje od obowiązku przetargu. W związku z tym, że pan Dziadkiewicz odkupił nakłady poniesione na budowę pawilonu, które pan Szek zbył na rzecz pana Dziadkiewicza. Tutaj powierzchnia tej działki, bo to jest część, część działki ewidencyjnej tysiąc siedemdziesiąt pięć, która ma powierzchnię osiemset sześćdziesiąt dziewięć metrów. I ta powierzchnia, która będzie w umowie tej dzierżawy, to jest sto osiem metrów kwadratowych. Ja jeszcze dodam pani radnej Szarek, bo tak żeśmy dyskutowali, mieliśmy rozbieżności co do tej powierzchni i jakby terenu przyległego. Otóż ja sprawdziłem dokładnie, proszę zobaczyć, tutaj jest obrys tego, co dzierżawimy. W tym jest część, tutaj z tej strony, pan wójt pokaże, od strony tutaj sąsiedniej działki jeszcze jest tam dwadzieścia trzy metry takiej powierzchni poza obrysem budynku.
Powierzchnia budynku jest mniejsza, czyli powierzchnia zabudowy jest mniejsza o dwadzieścia metrów, ponad dwadzieścia metrów.
dwadzieścia trzy metry, około dwadzieścia trzy metry. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię Komisji Budżetu.
Komisja Budżetu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały, również przyczyną głosami za.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Proszę o pytania. Nie ma pytań. Przechodzimy do głosowania. Uchwała w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie oraz odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy części nieruchomości o powierzchni stu ośmiu metrów kwadratowych opisanej w ewidencji gruntu obręb Raszyn zero jeden jako działka numer tysiąc siedemdziesiąt pięć o powierzchni osiemset sześćdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych na czas oznaczony powyżej trzech lat. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę podnieść rękę. jedenaście osób za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję Panie Zbyszku za wytrwałość i szybką procedowanie tych uchwał. Zapraszam Panią Skarbnik na
Tak ładnie były przygotowane.
ładnie poprawione. Bardzo ładnie. Pan Zbyszek się stara, tak? Zapraszamy Panią. Też się stara Pan Zbyszek, tak. Dziękujemy.